Kanarki, 10 ciekawostek. I po pierwsze, oczywiście poza kanarkami domowymi, tymi, które hodujemy, są też, co oczywiste, kanarki dzikie. Kanarki dzikie, które żyją naturalnie na Maderze, Azorach, Wyspach Kanaryjskich i tak to właśnie od Wysp Kanaryjskich, od tej nazwy jest nazwa kanarków. I przez kilkaset lat hodowli powstało wiele odmian tych właśnie kanarków domowych. I dzielimy je najczęściej na śpiewające, barwne i kształtne, ponieważ tu trzeba pamiętać, że hodowano je ze względu na śpiew, głównie ze względu na śpiew, ale też próbowano, no i się udało, wyhodować różne odmiany o różnych barwach oraz o różnym kształcie, o różnym upierzeniu. Więc pamiętajmy, że w tym materiale będziemy mówić i o dzikich, i o tych domowych, i że historia tych kanarków z nami, z ludźmi, hodowli przez człowieka, głównie dla ich śpiewu, trwa już prawie 600 lat. Druga ciekawostka dotyczy tego, gdzie żyją w warunkach naturalnych. I oczywiście są to lasy, przeróżne typy lasów, zagajniki, sady, parki, półotwarte przestrzenie. One w znaczeniu kanarki na tych wyspach, wymienionych wyspach w ciekawostce pierwszej, odnajdują się dosłownie wszędzie, również blisko człowieka. To są ptaki, które świetnie odnajdują się, jeśli chodzi o każde warunki, byle tylko mieć odpowiednią ilość schronienia oraz pokarmu. Więc to nie jest tak, że to są ptaki, które sobie nie radzą. One nadal są ptakami, które nie są zagrożone, one nadal są ptakami, w przypadku których liczebność, ale o tym będzie w punkcie 10, w ciekawostce 10, ich liczebność jest na stabilnym poziomie. Jeśli natomiast chodzi tutaj o te kanarki domowe, to oczywiście są odpowiednie klatki, odpowiednie woliery. I pamiętajcie, że w wielu przypadkach niestety te klatki są dla nich zbyt małe. Wiele osób jeszcze chyba ma takie przeświadczenie sprzed setek lat, że te klatki mogą być niewielkie, żeby tylko ten kanarek tam się zmieścił. Nie, żeby on mógł szczęśliwie i długo żyć, to ta klatka musi być odpowiedniej wielkości. Oczywiście kanarek musi być też w odpowiedniej temperaturze, w odpowiednim, niezbyt dużym nasłonecznieniu, ale może kiedyś sobie porozmawiamy o hodowli kanarków, kiedy zdobędę w tej materii większą ilość informacji. Kanarków nigdy nie miałem, znajomi mieli kanarki, ale o papuszkach falistych mógłbym bardzo długo opowiadać, też o nich kiedyś porozmawiamy. No ale przejdźmy do trzeciej ciekawostki, do wielkości. I długość ich ciał to od 10 do 13,5 cm, rozpiętość skrzydeł 21-24 cm i masa od 8 do 25 gram. Tylko że tak jak powiedziałem, powstały odmiany kanarków domowych większe, potrafiące mieć nawet 23 cm długości i większą masę. Tylko że no to są już kanarki troszkę inne, tak jak powiedziałem, zupełnie inna odmiana kanarków domowych.
różniąca się wyglądem od kanarków dzikich. Czwarta ciekawostka, śpiew, czyli coś, co jest chyba najbardziej znane, jeśli chodzi o kanarki. Tutaj trzeba pamiętać, że w przypadku tego śpiewu tych kanarków, to właściwie tylko zawsze śpiewają samce. Są informacje, że samice też niekiedy śpiewają, ale bardzo mało. I to właśnie samce śpiewają i można powiedzieć, że one śpiewają właściwie cały rok, tylko że to się intensyfikuje w czasie, w porze lęgów, kiedy trzeba zdobyć samicę, kiedy trzeba bronić swojego terytorium, chociaż to ptaki, które doskonale sobie radzą właśnie w takich stadach. No ale o tym za chwilę. I tutaj w przypadku kanarków to właśnie samce bardzo pięknie śpiewają. Oczywiście w czasie pierzenia, czyli od sierpnia do października, one właściwie milkną, ale w pozostałym czasie śpiewają. I tu trzeba zaznaczyć, że tak jak wpłynęliśmy na barwę, na wielkość tych ptaków, podobnie jest z ich śpiewem. Tak, w przypadku kanarków ta hodowla, odpowiednio nakierowana hodowla na ten śpiew doprowadziła do tego, że powstało wiele odmian śpiewających, które śpiewają inaczej niż te kanarki dzikie. Tak, te zmiany są aż tak daleko idące. No ale taki był cel i takie osiągnięto rezultaty. Piąta ciekawostka, co jedzą kanarki? I są to ptaki, które głównie jedzą ziarno, nasiona, ale uzupełniają to zielonymi częściami roślin, pąkami oraz owadami. Szczególnie te zielone części roślin, owady są ważne w czasie lęgów. I tutaj mówimy o dzikich kanarkach. Natomiast jeśli chodzi o te kanarki domowe, tutaj to samo, czyli nasiona, ziarna, do tego warzywa, owoce i tak dzikie też zjadają owoce oraz w czasie właśnie lęgów, karmienia piskląt można wprowadzić dietę z wyższą zawartością białka, na przykład niektórzy dają gotowane jajka, czy też jakąś formę jajek oraz na przykład owady. A jeśli chodzi o te nasiona i ziarna, jest to na przykład siemię lniane, proso, kanar, rzepak, no i różne typy innych nasion, ziaren, do tego warzywa, owoce oraz zioła. Tak, to są bardzo ważne elementy, żeby po prostu kanarki otrzymywały odpowiednie wyżywienie, odpowiednie składniki mineralne i inne rzeczy, które są potrzebne, żeby po prostu przetrwały. W tym szczególnie jest to ważne, kiedy są małe pisklęta. Szósta ciekawostka, gniazda. I tutaj miejsce, gdzie to gniazdo będzie założone, wybiera samica. I to właśnie ona jest głównym budowniczym tego gniazda, które jest budowane z mchu, z gałązek, korzeni, z trawy. Wyścielane jest jakimiś miękkimi piórkami, włosiem. Jest najczęściej budowane na wysokości 4-5 metrów, chociaż zawiera się to od 1 do 6 metrów, na jakimś krzewie, na jakimś drzewie, ale takim, które jest dosyć gęste, ma dużo liści, tak żeby oczywiście zasłonić to gniazdo. To jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o te ptaki, żeby to gniazdo po prostu było zasłonięte. I one w znaczeniu kanarki potrafią żyć blisko siebie, to znaczy te gniazda mogą być dosyć blisko siebie, tylko że no, samce bronią tego swojego gniazda, tej swojej samicy. Siódma ciekawostka, lęgi. I te lęgi w przypadku dzikich kanarków zaczynają się już na przełomie stycznia, lutego, w niektórych miejscach w marcu i trwają do czerwca, do lipca. I kanarki wyprowadzają 2-3 lęgi rocznie. Samica składa najczęściej od 3 do 4 jajek. Wysiaduje je głównie ona, najczęściej ona przez około 14 dni. Później one są karmione przez oboje rodziców po około 16 dniach, no ale tak po 2-3 tygodniach, no ale najczęściej 15-16 dni one wychodzą z gniazda, ale są karmione jeszcze przez kolejne około 2 tygodnie. Te pierwsze 30, około 30 dni od wyklucia się, te pisklęta są karmione przez rodziców. Jeśli chodzi o długość życia, to jest to od 7 do nawet 12-15 lat. Oczywiście w zależności od warunków, w jakich żyją. I tak jak powiedziałem, są to zwierzęta, które w czasie zdobywania, nie wiem czy powiedziałem, samce potrafią dosyć intensywnie walczyć o samice, wręcz dochodzi do dosyć zażartych walk. No i dzioby i nie tylko idą w ruch, ale poza sezonem lęgowym one tworzą stada. Nawet liczące kilkadziesiąt, kilkaset osobników, one wspólnie żerują, wspólnie odpoczywają. Ósma ciekawostka. Kanarki były wykorzystywane w kopalniach, w miejscach, gdzie mogą wydzielać się różne niebezpieczne gazy, również dla nas, różne tlenki niebezpieczne. Najczęściej w XVIII-XIX wieku, może nawet na początku, czy też przez XX wiek, jako takie czujniki tych niebezpiecznych substancji, ponieważ one są bardzo podatne na te zagrożenia i te kanarki były trzymane pod ziemią właśnie po to, żeby wykrywały te zagrożenia. Czyli obserwowano je i jeśli z nimi zaczynało się dziać coś nie tak, czyli na przykład mdlały, to wówczas uciekano, ponieważ wiedziano, że jednak ten poziom tych niebezpiecznych substancji w powietrzu staje się zbyt wysoki i niedługo będzie już stanowił zagrożenie dla ludzi. Więc to były takie czujniki. Poświęcano te kanarki, żeby ludzie mogli przeżyć. Więc takie ciekawe wykorzystywanie, no ciekawe, no dla tych ptaków w ogóle nieciekawe, tych ptaków. Warunki bardzo ciężkie, przeżywalność też bardzo słaba.
No to nie są warunki pod ziemią, żeby te kanarki mogły tam sobie fajnie żyć. Je zabierano, wnoszono. Tutaj może nie zagłębiajmy się, ale ta podatność, szybsze reagowanie na to zagrożenie dla nas zostało wykorzystane i to taki wskaźnik, że coś zaczyna nie grać, że coś zaczyna się dziać złego, że należy uciekać. Dziewiąta ciekawostka i tak jak powiedziałem, kanarki są hodowane przez ludzi od kilkuset lat. Pojawiły się w Europie na początku najprawdopodobniej XV wieku. Niektórzy mówią o 1409 roku. I oczywiście to Hiszpanie mieli na nie monopol. Tak oni je, to znaczy oni je odkryli w znaczeniu miejsce, gdzie one występują, mieli kontrolę nad tamtym terenem i jeśli chodzi o Europę, sprzedawano tylko samce. Tak, Hiszpanie sprzedawali tylko samce, które śpiewają, no ale które bez samic no nie mogą dać dalszych kanarków. I ten ich monopol na sprzedaż tylko samców trwał najprawdopodobniej około 150 lat. Według przekazów około 1550 roku dopiero udało się pozyskać te samice, zatonął jakiś statek, tam były kanarki i samce i samice i to pozyskano. Nie wiemy do końca, jak to wyglądało. Najważniejsze, że od około połowy XVI wieku tutaj zaczęto te ptaki hodować również poza Hiszpanią i one bardzo szybko zaczęły rozprzestrzeniać się, to znaczy ich hodowla, na całą Europę. Więc tutaj w przypadku tych ptaków one nie tylko były popularne wcześniej, ale one zdobyły taką gigantyczną popularność dopiero później i wtedy te hodowle doprowadzały do powstawania tych różnych odmian tych ptaków. Kolejna, ostatnia, dziesiąta ciekawostka. Tutaj należy pamiętać, że tak jak powiedziałem na początku, to są ptaki, które doskonale sobie radzą w tych warunkach, w których żyją naturalnie. Ich populacja według niektórych źródeł jest szacowana na nawet od 3 do 5 milionów dorosłych, czyli dużo jak na taki obszar. Niektórzy podają mniej, niektórzy podają liczby zdecydowanie mniejsze, ale według tego, co wiem, to jest około od 3 do 5 milionów dorosłych osobników. Nie wiem, ile jest w naszych domach, naszych mieszkaniach, w naszych klatkach, w naszych wolierach, to znaczy w ich klatkach i wolierach. Tu pewnie, zapewne też mówimy o milionach kanarków, ponieważ tak, kanarki powinny być oczywiście trzymane w większych grupach. Pojedynczy, samotny kanarek może się czuć bardzo źle, para to minimum. I jeśli chodzi o te pary, to najczęściej mówimy o dwóch samiczkach. Dwa samce mogą się nie lubić.
A kiedy jest samiec i samiczka, to oczywiście możemy spodziewać się młodych. I tak te lęgi u nas to początek wiosny, czy też wiosna, kiedy też zaczynają prowadzić lęgi, również w klatkach. Muszą mieć odpowiedni materiał, żeby zbudować, no ale o tym może kiedyś porozmawiamy. Najlepiej mówi się, żeby było około 4 kanarków, lepiej więcej niż mniej. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie te materiały. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam Was ponownie.